Żyj fabrykatora. Mamy coś do jedzenia. Smar. To tak to się robi pojazdy. Co, na dno poszedł? Wow. Ciekawe, jak to działa.
Welcome aboard, Captain.
Nice. Ale zajebiste. <laughs> Ja. Co to? Tu mnie nie zgniecie, ale tam to zgniecie. Dobra. Tu coś widziałem dziwnego. Co to kurde jest? Jakiś kalafior. No śpią. Nie wiem, zawsze mnie dziwiło, jak ryby potrafią spać z otwartymi oczami. <laughs> Jak kurde Gandalf w tym Władcy Pierścienia. Nie wiem, to jest w ogóle motyw, jak ryby śpią z takimi otwartymi oczami. No bo no nie mrugają. <laughs> Widziałeś jakieś rybę, która cię mrugnęła? No nie. Masz akwarium i ty ryba ci ten oczko puszcza. <laughs> Ryba puszcza mi oczko z oczka wodnego. To w ogóle by był motyw, nie? <laughs> Wiesz, masz oczko wodne koło domu i to masz tak ryby wytresowane, że ci oczko puszczają z niego. To by się nadawało do jakiejś uwagi na te fajnie. Czemu? Ja muszę wsiąść do mojego auta, mojego... Nie wiem, co to za marka mogłoby być, ale no powiedzmy, że podwodny Fiat. <laughs> Podwodny maluch. Gdzie ten mój podwodny maluch? Żeby się nie zgubić, bo tak już bym zgubił tą bazę, już bym nie wiedział, gdzie ona jest w ogóle, nie? To tak łatwo się zgubić. Płyniesz w jedną stronę, obracasz się dwa razy i <laughs> już nie wiesz, gdzie jesteś tak naprawdę, nie? Co? Spodnie, a koszula nie. Spodnie do prania, no. Koszula jeszcze <laughs> tydzień chodziłem, może być jeszcze. Mam. To jak to zrobić? A nie, tu jest, dobra. I gdzie to walimy? Bo... Aha, to na całą ścianę, dobra. Tu walniemy z brzegu, o, tak będzie elegancio. Zrobimy ścienną na razie. No i proszę. Voila, chciałeś, to masz. <laughs> Co musisz z tym? Nie ta! <laughs> O kurde. Tonica ścienna. <laughs> To jest chyba dekoracja po prostu, nie? Dobra. Ale ładnie wygląda, od razu przyjemniej tu jest. A tutaj uciekł. Ale się zbeknął.
30 seconds.
Napijmy się. Żywiec zdrój. Tworzony laserowo. Śmierdziokorzeni.
Roaches and stank
<laughs> Chciałbyś zjeść śmierdziokorzeń? A, tu jest zasadzone. No dobra. To trzeba czekać. Nie wiem, czy trzeba coś robić? Podlewać chyba nie trzeba, bo to pod wodą jest. Cały czas.
Zaraz będą z tego małe meduski. <laughs> Na randce są. Po co mam to budować, jak ja wszystko widzę przez to już? <laughs> Ty się nie uczysz, nie, ja już gniję, już w ogóle. <laughs> Ja nigdy się nie uczyłem, tak? Co to znaczy oswobodź? Uczę się cały czas. Nawet tej gry trzeba się nauczyć, tak? Musisz wiedzieć, co, gdzie, jak, co, tak, jak to się robi. No uczysz się. Nie ma bata. Chcąc, nie chcąc, to coś w ogóle już wiem, jak przetrwać pod wodą. Gdybym kurde, gdzieś się rozbił na bezludnej wyspie, to praktycznie już wiem, jak zrobić na przykład donicę ścienną. Tam chyba zostawiłem, bo tam były te drzwi do otwarcia. Jezus Maria, ale mi wyskoczył. Załadował się dopiero. <laughs> Dobrze, że one nie są groźne. Bo dźwięki wydaje naprawdę złowieszcze. <laughs> Też takie wydaje, jak mi się do szkoły wcale nie chce. Ta, no coś w stylu. Tylko nie szkoła. No, załadowała się. Czyli co, diamenty są pod tym? Zaparkujmy sobie ładnie. Jak krowie cycki. <laughs> Ktoś chce mleka. Jakiś port czy coś. Jak oni mnie tu chcą przywitać? Tu, hu, hu, no dawaj. Hu, hu. No ja na takiej górki nie przeskoczę. Co za ziom? Chociaż on w płetwach biega? Nie, myślałem. Nie, czekaj. On ma takie jakby butopłetwy. Będę miał pełno kleszczy. Tam jest spadek z kolcami takimi, bardzo dużo tych diamentów, ale jest, ale kinda niebezpiecznie. Dobra. Co dziś miałeś na obiad? Kurde. Kotleta. Kotleta z ziemniakami. Standardowy obiad w Polsce. No nie mam zeskanowane? Jakim cudem? Ty, no to nie mam zeskanowane. No co za debil ze mnie. Mam, ale nie do końca chyba. <laughs>